dwudziestego piątego kwietnia na hali Gorlickiego Osiru oraz w Miejskim Zespole Szkół numer cztery rozstrzygnięty został międzynarodowy turniej Speedbadmintona Gorlice Cup dwa tysiące piętnaście, zaliczany do międzynarodowej klasyfikacji I S B O. W zawodach wzięło udział dziewięćdziesięciu zawodników z Polski, Słowacji i Ukrainy. Turniej był bardzo dobrze obsadzony, gdyż udział we wszystkich kategoriach brali zawodnicy z pierwszej dziesiątki światowego rankingu, w tym w głównej kategorii udział wzięli zawodnicy zajmujący pierwsze i trzecie miejsce.
Grupa gorlicka prawdopodobnie też będzie uczestniczyć w Mistrzostwach Świata w Berlinie, które będą na koniec sierpnia rozgrywane. A tutaj w Osirze y, mamy bardzo fajną atmosferę i przyjazne y, zaplecze, które nas tutaj gości i pozwala nam rozgrywać światowej rangi turnieje. Także fantastycznie. W tym roku jeszcze dodatkowo to się pięknie złożyło, bo turniej wpisuje się w obchody stulecia Bitwy pod Gorlicami, a dosłownie za kilka dni, bo pierwszego maja będzie coś takiego jak, za, jak turniej nocny speed badmintona, to się nazywa Blackminton i tutaj zawodnicy przyjadą znów najlepsi z czołówki z całej Polski i z Ukrainy. Turniej Blackmintona w Gorlicach będzie miał, będzie rozgrywany po raz pierwszy. Cieszymy się, że to jest przy okazji tak fajnego wydarzenia jak obchody stulecia Bitwy pod Gorlicami. Finał tego turnieju zaplanowany jest na rozgrywanie na głównym miejscu, czyli rynku w Gorlicach. Przy zgaszonych światłach, przy światłach U V naprawdę będzie bardzo magiczna atmosfera. Serdecznie zapraszamy w imieniu tutaj gorlickiej grupy, która cały czas gra i uczestniczy w turniejach.